Wszystko, co zostało dodane do Genshina w wersji pięć kropka siedem. Więc zacznijmy od banerów w fazie pierwszej. Ujrzymy Skirk, setną postać w Genshinie, władającą kryoelementem, oraz Shenhe, która także jest kriopostacią. Następnie mamy Mavuikę wraz z Emily w fazie drugiej. Zostanie także dodana nowa czterogwiazdkowa postać Dahlia, dający tarcze oraz przyspieszające ataki naszego teamu, co na pewno przyda się w wielu teamach. Poza tym dostajemy kolejny nowy endgame'owy tryb, do którego będziemy potrzebować aż trzy teamy, ale jesteśmy w stanie grać w koopie, co na pewno powinno pomóc nowym graczom. Następnie dostajemy nową historię Travelera oraz historię Skirk. Dostajemy także duże zmiany relików, bo od teraz możemy zmieniać sobie loadout. Oraz dostajemy nowy item, który pozwoli nam rolować staty na naszych artefaktach. Więc teraz jeśli relikt ma dobre statystyki, a wszystko trafiło nam w defa, to jeśli szczęście nam dopisze, możemy trafić wszystko w statystyki kryta. Jest to dalej duże R N G, ale jest to naprawdę wielka zmiana i robienie relików powinno być teraz o wiele łatwiejsze za pomocą tego itemu. Shenhe oraz Raiden Shogun dostają nowe animacje i niestety nie dostajemy żadnej ekspansji w tym patchu. Ale dostaliśmy info o nadciągających postaciach z Nod-Kraju, więc zawsze coś. I kodziki, dostajemy trzysta primonów, więc nice, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!